Dzień dobry, cześć.
Witamy Państwa.
Dzisiaj odpowiemy, w zasadzie zadamy pięć pytań i, i odpowiemy na nie. Pytania związane z organizacją pracy, zarządzaniem sobą i prokrastynacją. Przy mikrofonie Maciek.
Ewa, witam.
Zapraszamy serdecznie. O ludziach, rozwoju i kreatywności. Na luzie, no czasami na poważnie. Witajcie w podcaście Programista Pomysłów. Pierwsze pytanie. Jakie strategie warto stosować w organizacji własnej pracy, aby skutecznie osiągać cele i zadania zgodnie z planem założonym?
Tak, na pewno warto y, dzielić sobie zadania, tak, większe, które są bardziej skomplikowane, wymagają więcej skupienia i czasu na mniejsze, żeby etapowo to sobie wszystko jednak y, robić.
Tak, często ta suma, suma, suma planów, to znaczy może ich gabaryt, wręcz może nas przytłoczyć. To, co powiedziałaś, kluczowym, kluczową strategią będzie podział na być może mniejsze zadania, mikrozadania, jakaś organizacja, prawda?
Tak, taka etapowość wtedy. Mhm.
Tak, zgadza się. Więc aby zorganizować swoją pracę, po prostu rozplanujmy, podzielmy na mniejsze zadania i to spowoduje, że, że nie przytłoczy nas ilość przede wszystkim, bo tych zadań zawsze się zbiera, nie?
Dokładnie, wtedy również, tak, wtedy również też priorytetyzujemy zadania według ważności i pilności. Pomaga to nam też skoncentrować się na tym, na kluczowych elementach, tak, pracy i tych zadań, czyli na danych etapach, co też wyklucza też ewentualne jakieś nasze potknięcia, czy na przykład, że coś pominiemy. Więc sądzę, że to taki fajny, skuteczny sposób, który każdy może zastosować w wykonywaniu swoich.
Tak, zgadza się. Tym bardziej, tym bardziej, że możemy wykorzystać niejedno oprogramowanie, jakiś software, który pozwoli nam organizować to wszystko, a w zasadzie wiele czynności nawet zrobi za nas, tak powiedzmy, prawda? Przy, przy naszej oczywiście inicjatywie, to znaczy gdzie wytyczymy.
Przede wszystkim przypomni za nas <laughs> i będzie pamiętać.
Tak, też, też, też przypomni, ale też nam to, to wszystko jakoś tam intuicyjnie podzieli. O tym w, trochę, troszeczkę później, prawda? Tutaj wskażemy, wskażemy takie, takie rozwiązania. Drugie pytanie, w jaki sposób radzić sobie z sytuacjami, gdy pojawia się pokusa prokrastynacji? Czy są jakieś takie sprawdzone metody na skuteczne przeciwdziałanie odkładaniu zadań na, na później?
Są możliwości w stylu na przykład tak wykonywanie w systemie Pomodoro, tak? Jest to technika Pomodoro w sumie, czyli dzielenie sobie zadań na dwadzieścia pięć minut pracy Można do tego zastosować stoper nawet, żeby ułatwić tak wydzielanie sobie tych etapów czasowych z krótką przerwą, która pozwoli nam się rozproszyć i potem kolejnie, kolejnie, kolejne dwadzieścia pięć minut skupiamy się na tym, żeby jednak znowuż pracować, skupiamy się wyłącznie na pracy, więc ułatwia to jednak podział czasowy, a nie wypalenie się takie energetyczne w wiecznym spięciu i skupianiu uwagi tylko na jednym.
Mhm. Tak, zgadza się. Czasami jeżeli robimy rzeczy, które, które nie wykonujemy powiedzmy zawodowo i nie musimy wykonywać tych rzeczy przez te, te umówione osiem godzin, prawda? Możemy sobie powiedzieć, że na przykład każdego dnia poświęcimy piętnaście minut czy trzydzieści minut na wykonanie, na takie regularne, systematyczne wykonywanie na przykład naukę czegoś, prawda? To też spowoduje, że nas nie zmęczy, nie wymęczy psychicznie, że pozwoli nam utrzymać bardzo dobrą kondycję taką psychiczną i będziemy mogli systematycznie, konsekwentnie to, to, to robić, prawda?
Oczywiście też możemy każdego dnia na przykład przeznaczyć pięć siedem minut na początku, zastanowić się, co było przyczyną ewentualnych opóźnień w dniu poprzednim, próbować wyeliminować te sytuacje tak z danego dnia, w którym akurat zaczynamy pracę i wtedy się skupiać. Zresztą to tak, tak samo możemy zastosować w, przy obowiązkach wykonywanych w domu, co też nam pozwoli zorganizować pracę tak domowe.
Mhm. Mhm.
Ale też w pracy jak najbardziej tutaj właśnie będzie miało to bardzo duże znaczenie, uważam.
Czyli, czyli w tym, czyli w kontekście tej prokrastynacji możemy sobie powiedzieć, że musimy dbać o naszą taką, nasze zdrowie psychiczne, prawda? Po prostu. Faktycznie nie, nie robiąc te przerwy, o których powiedziałaś, tutaj technika Pomodoro, prawda?
Tak, żeby znużenie nawet, jeżeli ktoś nie ma cierpliwości, tak, czy, czy szybko się nudzi jakimiś zadaniami, żeby jednak unikał sytuacji, kiedy to takie ekspresowe wypalenie następuje i jednak może poświęcić chwilę nawet na, na nie wiem, pięć okrążeń biurka, żeby się rozprostować i z powrotem usiąść spokojnie przy pracy.
E... Mhm. Mhm. Tak. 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 Tak, tak, tak. Żeby, żeby tak racjonalnie podchodzić do, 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 do wykonywania swoich zadań. Jeżeli ktoś mówił, że on się uczył powiedzmy czegoś tam po dziesięć godzin dziennie, nie? Może nie ma potrzeby, żeby uczyć się czegoś dziesięć godzin dziennie. Może właśnie to, o czym też ja powiedziałem, dozować, tak?
Dozować.
Nie, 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 nie raz na, nie raz na tydzień, po, prawda? dziesięć godzin. No tak, oczywiście taki przykład. Natomiast może, może po pół godziny, może piętnaście minut dbać o swoje zdrowie psychiczne, prawda? Po prostu częściej, a, a mniej. Są, są na to, są na to rozwiązania, o których powiedzieliśmy, nie?
Tak, tym bardziej, że wiadomo, czy to odżywianie, czy to wykonywanie pracy, zawsze systematyczność jednak ma te efekty na plus zdecydowanie, więc można zastosować to w szerokim, w szerokim wachlarzu tak, sytuacji w różnych sferach naszego życia.
Mhm. Oj, oczywiście. Mhm.
Trzecie pytanie. Jakie narzędzia i techniki zarządzania czasem warto stosować, aby utrzymać równowagę między życiem zawodowym a prywatnym?
Tak, tutaj chyba najbardziej takim znanym i powszechnie stosowanym narzędziem będzie kalendarz po prostu, tak? Czy to jest kalendarz książkowy, czy to będzie kalendarz elektroniczny, z przypominajkami nawet, tak?
Mhm.
Tutaj jest ta możliwość.
A, nawet, nawet taki systemowy, prawda? Taki wbudowany w nasz telefon, czy Android, czy iOS, prawda?
Systemowy również, tak. Oczywiście.
On dostarcza nam takie, powiedziałbym, bardzo profesjonalne narzędzie, jak, jak właśnie powiedziałeś, kalendarz, który pozwala nam grupować pewne zadania, prawda? Przeznaczać, to znaczy je gdzieś tam umiejscawiać w danym konkretnym dniu i nawet mamy te alerty, przypomnienia, no świetne narzędzie.
Tak, dokładnie. Mamy też aplikacje, które są płatne, są też aplikacje, które są na przykład w trakcie tworzenia przez programistę pomysłów. Więc tutaj z pełną intencją akurat też pomocy mi w skupieniu się. No, zawsze można znaleźć rozwiązanie, które po prostu będzie dla nas fajne, będzie dla nas przyjemne, będzie faktycznie ułatwiało nam organizację tej pracy.
Tak, tym bardziej, że przecież często mamy plany takie długoterminowe, których no, nie chcemy cały czas gdzieś w pamięci naszej, która ma ograniczone miejsce, przechowywać, więc warto, warto korzystać z takich, prawda, prostych, prozaicznych, często niedocenianych przez, przez, przez osoby, prawda, narzędzi.
Oczywiście, a też kończenie pracy po prostu w godzinach. Brak przymusu po prostu siedzenia nadgodzin, no też powoduje to, że jednak zachowujemy właśnie tą równowagę, tak, między życiem prywatnym a służbowym, zawodowym, więc no, uważam, że takie pomimo, pomimo wszystko podpieranie się jakimiś pomocnymi narzędziami nie jest to wstyd, a jednak pozwoli, tak.
Mhm. Tak, pozwoli nam chociażby, pozwoli nam chociażby wrócić do domu, prawda, z pracy i, i, i gdzieś tam zresetować swoją pamięć, y, opierając się na inteligentnych aplikacjach, prawda, czy, czy naszym po prostu tradycyjnym nawet kalendarzu. Też, też nie skreślamy tego takiego konwencjonalnego po prostu, takiej konwencjonalnej formuły. Yy, więc yy, tak, możemy, możemy uporządkować, yy, zrobić porządek, prawda, w swojej, w swojej głowie w ten sposób i zachować ten balans.
Tak, ten tradycyjny akurat dla wzrokowców bardzo pożądany, bo jednak łatwiej zawsze zapamiętać, czy coś zapisałem i wrócić do tego, niż, niż jak się zapisuje mimo wszystko w kalendarzu elektronicznym.
Mhm.
Poza tym też dużo firm na przykład opiera swoje ogłoszenia na tym, że dbamy o work-life balance, ale to jednak zależy przede wszystkim od nas, jak my tą pracę poprowadzimy w ciągu tych ośmiu godzin, tak, etatowych, czy, czy większego zakresu godzin w zależności od stanowiska, bo to są też różne tak etaty i różne te po prostu systemy, w których się pracuje, ale no faktycznie jest, jest możliwość, tak, zachowania tej równowagi, która no często niestety jest nadwyrężana przez jakąś dezorganizację, tak, która występuje w ciągu dnia.
Mhm. Okej, czwarte, czwarte pytanie. Czy warto korzystać z jakiegoś systemu planowania, listy zadań, czy, czy właśnie wcześniej wspomnianej technologii do, do organizacji pracy? Jakie są korzyści wynikające z takich praktyk?
Tak, tutaj są jak najbardziej systemy które stosowane w dużych firmach, to jest nawet tak grupowo są przydzielane i wydzielane zadania, tak, i, i czasowo, w ramy czasowe są w, wprowadzane, więc tutaj jak najbardziej e, można,
Tak, można dopasować, bo tych oprogramowań jest naprawdę, to znaczy aplikacji, czy, czy, czy webowych, czy mobilnych, które, które wspomagają pracę.
no tutaj na pewno nawet jesteś w stanie zaproponować jakieś takie rozwiązania
Tak, tak, oczywiście, w, w zależności, w zależności od, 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 od sektora, od, od specyfiki, czy, czy, czy to branża motoryzacyjna, czy, czy branża, czy, czy branża I T, prawda, rozwój produktów cyfrowych. Jednym z takiego, jednym z, z oprogramowań, z których ja korzystam, nawet, nawet do celów takich prywatnych, małych, tak, nawet domowych, jest, jest, jest Jira, prawda?
domowych.
To, to tutaj to, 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 to nie jest płatna reklama, to jest po prostu podkreślenie wartości tego oprogramowania. Organizuje to świetnie pracę. Właśnie wcześniej wspomniane miejsce w głowie mogę, mogę śmiało zwolnić na rzecz przechowywania tych zadań, gdzieś tam sortowania tych zadań, wyznaczania ich priorytetów, ich ważności, ich rangi. Wszystko, wszystko w tym, w tym świetnym, fajnym programie. Więc są możliwości, warto, warto, warto korzystać, warto nawet, warto zrobić research przede wszystkim, bo, bo, bo tyle jest możliwych działalności i, i wiadomo, nie każdy program będzie pasował do profilu naszej działalności, natomiast yy, prawda, jak, jak zrobimy taki dobry research, to na pewno dopasujemy yy, jakiś fajny software, który zorganizuje pracę
Tak, który też nawet automatyzuje na przykład powtarzalność zadań, więc można sobie już ustawić na zaś, że faktycznie no co tydzień na przykład czy chodzę na siłownię, czy co tydzień na przykład muszę zdawać raport.
zespołu.
Można już ustawić tak z regularnością, co nie, też oczywiście też nam odciąża głowę, że nie trzeba tego co tydzień ustawiać. No jednak technologia jest na tyle rozwinięta w tej chwili i rozwiązania programistyczne, że faktycznie możemy dostosować sobie coś bardzo chętnie.
Mhm. Tak, zgadza się. Przede wszystkim też, też pracownicy, zespół jest zadowolony, bo wie, co ma robić, prawda? Jest podział obowiązków, taki transparentny i yy, no świetna sprawa. Naprawdę zachęcamy do, do zrobienia takiego researchu, do, do dopasowania do swojego profilu zawodowego, profilu firmy.
Piąte pytanie. Jakie potencjalnie najlepsze są praktyki w radzeniu sobie z sytuacjami takimi stresowymi lub nadmiernym obciążeniem obowiązkami? Jak można dbać o swoje zdrowie psychiczne w kontekście pracy i zarządzania sobą?
No tutaj troszeczkę możemy wrócić też do tej techniki Pomodoro, tak? Czyli dbanie jednak o regularność przerw, dbanie o to, żeby jednak troszeczkę też odciążyć właśnie tą głowę, żeby cały czas nie była napięta, napięta tak w stresie i, i tylko żeby nam szare komórki się wytężały i myślały. Więc tutaj też no, przerwy są jak najbardziej właściwą, właściwą, właściwym rozwiązaniem, tak? Właściwą drogą do tego, żeby zachować pewne zdrowie psychiczne. Ćwiczenia oddechowe, które są chyba mało doceniane, ale jednak są bardzo istotne, więc ja na przykład bardzo polecam stosowanie tego u siebie, żeby, żeby faktycznie spróbować troszeczkę techniki oddychania, która naprawdę pozwala odciążyć i odstresować organizm. Każdy na pewno znajdzie idealną technikę dla siebie, bo tego też jest sporo. Są różne charaktery, różne osobowości, więc no, trzeba spróbować.
Mhm.
No i przede wszystkim też na przykład, no tutaj podałam wcześniej tak pięć kółek wokół biurka, no ale to można się przespacerować nawet z biura do stołówki, ze stołówki do biura, żeby to troszeczkę się rozruszać, głowę oderwać.
Mhm.
Więc jak najbardziej spacery drobne, czy jeżeli ktoś ma możliwość na zewnątrz się przejść.
Mhm. Ja bym powiedział, że jeżeli docieramy do momentu w pracy, w którym, w którym czujemy ogromny, ogromny stres związany na przykład z zadaniem, którego nie jesteśmy w stanie wykonać albo nie jesteśmy w stanie no, wykonać, coś nam po prostu nie wychodzi. Być może tak, tak, takie proste rozwiązanie, zróbmy research na przykład, nie? W, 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 w internecie, nie? Może, może, może już znaleźliśmy na przykład, może ktoś już znalazł odpowiedź na, na, na to, na to pytanie, na naszą zagwozdkę. To jest taka akurat rzecz, która, która w programowaniu jest bardzo, bardzo pomocna, to znaczy sam research, prawda? Że, że, że czasami gdzieś tam odpowiedź jest bardzo, bardzo blisko i, i możemy z tej sytuacji patowej, takiej bardzo stresującej dla nas, wyjść obronną ręką bardzo szybko. Więc ja bym powiedział research, natomiast kolejna kwestia, którą, którą też możemy zastosować wobec rzeczy, które faktycznie możemy odłożyć troszeczkę w czasie i ktoś bardzo mądry, kogo ja osobiście bardzo szanuję, powiedział, że wracam do tego za kilka dni, prawda? Jeżeli docieram do momentu, w którym czuję, że, że tam jest ściana po prostu, to znaczy po prostu yy, brakuje mi myśli, nie jestem w stanie gdzieś tam ogarnąć tego już umysłem, yy, nie poddaję się, ale wracam za kilka dni i, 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 i ten, ten przestój taki mały, yy, to jest akurat osoba, która, która rozwija swoje startupy, takie, takie projekty realizuje, realizuje prywatnie, ale projekty biznesowe, więc czasami, czasami jeżeli możemy sobie pozwolić na mały taki przestój, odpoczynek i powrót za kilka dni czy za kilka tygodni, w zależności ile czasu potrzebujemy, to może być kluczowe, krytyczne dla względem powodzenia dalszego po prostu projektu.
Tak, dzisiaj to, to samo rozwiązanie akurat ty mi podsunąłeś, więc przetestuję. E, Temat gorący, więc na razie się nie wypowiem, ale no, jest tutaj dużo logiki i faktycznie sensu, więc jak najbardziej postaram się zastosować, bo jestem osobą niestety niecierpliwą. A no, sztuka cierpliwości też uważam, że jest bardzo pożądana w odciążaniu się, jeżeli chodzi o stresowe sytuacje, więc
Tak, czasami za bardzo po prostu gorączkujemy się, prawda?
tak.
Możemy, możemy faktycznie, możemy, możemy faktycznie yy, yy, gdzieś tam opanować te nasze, te nasze negatywne emocje, które, które nas dopadają.
Ale talerzami nie rzucam.
Okej, odpowiedzieliśmy sobie, yy, zadaliśmy pięć pytań, odpowiedzieliśmy. To wszystko na dzisiaj. Coś jeszcze dodamy na sam koniec?
Na sam koniec ja życzę Państwu, żebyście Państwo znaleźli swoje metody, żeby praca nie była stresująca. Tutaj jesteśmy kolejny odcinek, kolejny odcinek, który rozpoczyna też tak pierwszy, pierwszy tydzień nowego roku, więc życzę Państwu odkrycia nowych ścieżek w tym, w tym wspaniałym czasie i żebyśmy może troszeczkę też mieli swojego wkładu w Państwa pracę, która się stanie dla Państwa większą przyjemnością, mniej stresująca. W temacie raczej czas nas ogranicza, więc będzie wszystko, ale na nowy rok życzymy nadal tak wszystkiego dobrego
Mhm. Wszystkiego co najlepsze. Trzymamy kciuki za... za...
za Państwa organizację i odstresowywanie się.
Tak. Zgadza się. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia w następnym odcinku podcastu.
Do zobaczenia.